Trzeci sezon serialu Złoty Chłopak w tureckiej T V debiutuje trzynastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Niestety, wszystko wskazuje na to, że stało się to, czego tak obawiali się fani Yali Çapkını. Do obsady dołączyła Pelin Akil i Cem Söküt, którzy wcielą się w nowych bohaterów. Ich wątki będą gwoździem do trumny trzeciego sezonu serialu Złoty Chłopak. Zobacz! Wszystko, co dobre, kiedyś się kończy i tureckie produkcje w T V P nie są od tej reguły wyjątkiem. W pierwszym tygodniu września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku T V P pokazało ostatnie odcinki drugiego sezonu serialu Złoty Chłopak i tym samym rozpoczęło długą przerwę od wspomnianej produkcji. W jej miejsce antenowe wskoczył serial Wichrowe Wzgórze. Zupełnie inaczej sprawa ma się z turecką telewizją, tam pierwszy odcinek trzeciego sezonu serialu Złoty Chłopak debiutuje na antenie trzynastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pierwsze fotosy z planu ujawniły, że wiele spekulacji fanów na temat trzeciego sezonu okazało się prawdziwe. Za fabułę trzeciego sezonu odpowiada H. Zeynep Bons. Dziennikarka Birsen Altuntas już wcześniej donosiła, że widzowie zobaczą zupełnie inną Seyran i Ferita. Nowy sezon zaczyna się od dwuletniego przeskoku w czasie, w trakcie którego w życiu Seyran, Afra Saracoglu i Ferita, Mert Ramazan Demir, zaszły ogromne zmiany. Już sam zwiastun nowego sezonu wywołał wśród fanów popłoch, potwierdzał bowiem, że ulubieńcy widzów znów się rozstali.